Siemaneczko, witam Państwa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kanapeczki z żabeczki, czyli tak zwane panini. Sama nazwa panini pochodzi od włoskiego słowa panino, czyli tak zwany mały chlebek. Także bierzemy to, wrzucamy sobie do piekarnika, próbujemy, która jest najlepsza. Mamy do spróbowania sześć smaków. Na pierwszy rzut leci do piekarniczka z kurczakiem sezamowo-imbirowym plus marynowane warzywa, sos kolendrowo-limonkowy, czyli to się zapowiada całkiem fajnie. Kolejna to jest z wołową koftą plus marynowana cebula, sos pomidorowy. No na trzy papryczki ma dwie pełne, czyli to może być już troszeczkę pikantniejsze i to może być całkiem nawet, nawet, nawet fajne. Kolejna to jest z kurczakiem i sosem bazyliowym plus suszone pomidory. Następna to jest z kurczakiem, mamy z szynką i jalapeno i ostatnia jest z serem cheddar plus gouda plus czerwona cebula. Która z tych sześciu kanapek będzie najsmaczniejsza? Za chwilę to wypróbujemy, przekonamy się i sprawdzimy. Po otworzeniu wygląda to tak mniej więcej. Zaraz spróbujemy dostać się do środka. O, tak to wygląda. W zapachu nawet całkiem ładnie to pachnie. Ten chlebek to taki jakby troszkę można powiedzieć gumowaty. No i teraz tak się zastanawiam, czy to się je na ciepło, czy to się je na, na zimno. Na opakowaniu jest napisane grzej przy kasie, to my jednak grzejemy w piekarniku. A co to za różnica, prawda? Dosłownie parę minutek w piekarniku i czas na to przetestować. A w międzyczasie, póki to się nam podpiecze, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, czas najwyższy to zmienić. Nie wstydź się, kliknij tego suba. Troszkę to nam pomoże się rozwinąć. Albo i nie. Czas pokaże. Pierwszą mamy wyciągniętą. Chlebek już czuć, że on zaczyna chrupać, ale niestety podczas wyciągania, zobaczcie, pękła. Dobra, wrzucimy w międzyczasie następną, czyli z wołową koftą. Nigdy tego nie próbowałem. Czas przygotowania w piekarniku w moim przypadku to jest również sto osiemdziesiąt stopni, tylko że ta już ma piec się piętnaście minut. Ło, to już dużo, dużo dłużej. Ten chlebek jest w ogóle inny. Zajrzymy do środka. Mamy jakiś tam sos pomidorowy, kawałki, jakieś kulki mięsa, to pewnie z wołowa kafta, czy to jak to się zwie. Dobra, wrzucam ja drugą, czyli piętnaście minut. Weźmiemy sobie noża, przekroimy to na pół. Wszystko się rozleciało. Zajrzymy do środka. No wygląda jak wygląda. Już coś spadło. Czuć taki delikatny posmak tej, tego sezamowego imbiru. Może nie tak do końca. Kurczak w miarę, w miarę, jak to produkt żabki. Warzywa niby miały być marynowane w sosie kolendrowo-limonkowym. Tego w ogóle nie odczuwam. O, teraz trochę lepiej poczułem. No powiem Wam tak szczerze, że ta kanapeczka nawet jest całkiem, całkiem nawet i smaczna po podgrzaniu. Fajnie te pieczywo takie chrupkie się zrobiło. Nic tu złego nie mogę powiedzieć. Wiem, że tu jest w większości, to jest składniki, to jest sama chemia. Ale to dla Was nie będę już czytał. Naprawdę, można to sobie przekąsić. W smaku nie było to nawet głupie.
Minęło piętnaście minutek. Bierzemy się za następną. No, to już się podgrzało elegancko. Trochę aż w palce ścipie. Wygląda tak samo, jak wyglądała przed podgrzaniem, jedynie to jest bardzo gorąca. A w międzyczasie wrzucimy do piekarniczka z kurczakiem i sosem bazyliowym. Sprawdźmy sposób przygotowania. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, góra i dół. Czas. Tutaj jest czas dziesięć minut w piekarniku. Jeszcze pokażę dla Was, jak ona w środku wygląda. Mamy ser, mamy pod spodem suszone pomidory. W zapachu czuć bazylię. Chlebek bardzo podobny do tego pierwszego. Dobra, daję już ją do piekarnika. dziesięć minutek. Widać, że pieczywo jest chrupkie. W zapachu jest taki wyczuwalny sos pomidorowy. Dobra, ale jak to smakuje? Czy ja się tym przypadkiem nie utruję? Trochę dziwny taki posmak tego mięsa. Miało to być niby pikantne. Pikantności praktycznie tu w ogóle nie wyczuwam. W smaku jest taka... Tej kanapki na pewno bym już nie kupił, bo ona mi... Ona mi już nie podchodzi. Dwa, dwa gryzy wystarczyło, żeby ocenić. Jak dla mnie? Nie, nie jest to rewelacyjne w porównaniu do tej pierwszej. Ta pierwsza była naprawdę smaczna, gdzie można było wyczuć te pewne smaki. A tutaj tej marynowanej cebuli no praktycznie nie było czuć. Sos pomidorowy miał być niby tam troszeczkę pikantny, czyli ta z wołową koftą na obecną chwilę jest na ostatnim miejscu. A jeżeli macie jakieś tam pytania czy coś, to możemy zawsze sobie zrobić taki Q and A. Wiem, że jeszcze tak dużo Was może nie jest, tych subskrybujących. Mam nadzieję, że to troszeczkę podniesie się do góry, ten kanał wybijemy delikatnie. Gdzieś tam ser się idealnie stopił. W międzyczasie wrzucamy kolejną. Kolejna to jest też sto osiemdziesiąt stopni, czyli ta. Widzę, że ta po podgrzaniu się zrumieniła, a ta jeszcze taka jest blodzinka. No ale dobra, wrzucamy do piekarnika. dziesięć minut. I teraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. Ser się bardzo ładnie roztopił. Może nie do końca aż tak. Widać kurczaka, widać suszone pomidory. No i w zapachu wyczuwalna jest ta bazylia. Ten sos bazyliowy może być całkiem smaczny. Próbujemy. O, mi się wydaje, że ten sos bazyliowy jest bardziej w węchu wyczuwalny niż w smaku. Chlebek fajnie, też chrupiący się zrobił. Nie jest ta kanapka całkiem taka zła. W smaku w miarę da się to zjeść. Na pewno nie jest lepsza od tej pierwszej, którą próbowałem. Mało wyczuwalny ten jest aromat całego smaku w tej kanapce. Ten kurczak jakby po prostu nie był doprawiony tak, jakbym chciał. Ser fajnie się ciągnie, a najlepsze to chyba z tego wszystkiego to jest to chrupkie pieczywo. Jak dla mnie, na obecną chwilę ta kanapka będzie na drugim miejscu. Da się to zjeść raz na jakiś czas. Mógłby być ten sos bazyliowy bardziej wyczuwalny po mojemu, ale jest jaki jest, da się jeść. Mamy już gotową, następną wrzucamy z szynką i jalapeno. Teraz zobaczymy, jak ona wygląda. Mamy ser, Mamy ser, mamy pory, mamy jakąś tam papryczkę ostrą i szyneczka. Dobra, tak samo sto osiemdziesiąt stopni góra-dół i dziesięć minut. Teraz idzie z samym kurczakiem, jest jakiś sos, mamy kurczak i ser. I jak ona smakuje? Jeśli chodzi o tą kanapkę, jest też bardzo słaba. Idealnie czuć tylko ten chlebek, jest fajny, chrupki, środek taki, no powiem, bezpłciowy, no ten kurczak taki słabej jakości, taki mizerny, sosu praktycznie tutaj w ogóle nie wyczuwam. Też na drugi raz tej kanapki bym nie kupił. W zapachu nie czuć nic za bardzo. Niby ser, niby kurczak, jakoś takie bezpłciowe to jest. No jedynie to fajny, fajny ten chlebek jest, bo on taki jest chrypiący. Czyli mamy już w piekarniku przedostatnią i zostanie na sam koniec z serem cheddar i z goudą. Czyli tutaj chyba ta będzie już typowo bez mięsa, będzie sama serem. No to może być, słuchajcie, całkiem dobre. I tą kanapeczkę nagrzewamy sto osiemdziesiąt stopni góra-dół na siedem minut. Będzie szkoda czasu, ja wrzucam ostatnią. Hmm? W zapachu nawet wyczuwam jakąś szynkę. Chyba dobrze. Spodziewałem się większego zaskoczenia przy tej kanapce. W smaku bardziej wyczuwalny jest ten chleb niż jakikolwiek tam produkt w środku. Co prawda nie wyczułem w ogóle tych papryczek po zjedzeniu jednej półeczki. Może one się znajdują na drugiej półeczce, więc się muszę przekonać. Ogólnie nie jest to coś, co mogło mnie by tutaj zaskoczyć absolutnie. Ta szynka na pewno to jest bardzo słabej jakości, bardzo mało wyczuwalna, już bardziej jest wyczuwalny tutaj ser. No i oczywiście ten chlebek. Chlebek jednak jest w, tym, w tej całej kanapce najsmaczniejszy. Tak naprawdę myślałem, że to będzie ciutkę pikantniejsze, a tej pikantności praktycznie w niej się nie wyczuwa. Jakbym dodał własnych papryczek jalapeno, na pewno byłoby dużo lepsze, ale dzisiaj nie będziemy komponować po mojemu, tylko testujemy tak, jak się kupuje, sporządza, przygotowuje i się je. Żebym miał po nią wrócić następnym razem do Żabki, no niestety też bym jej nie kupił. Czekamy na ostatnią, czyli tą z samymi serami, zobaczymy. Być może ona będzie najlepszą z tych wszystkich kanapek, które dzisiaj spróbowałem. Aczkolwiek najbardziej mi smakowała ta pierwsza. Jeżeli już wyjedliście takie kanapeczki z Żabeczki, napiszcie w komentarzu, podzielcie się, jaka dla Was była najsmaczniejsza. No to co? osiem minut minęło, próbujemy ostatnią kanapkę. Jestem ciekaw, może ta kanapka przebije te wszystkie, które tutaj już spróbowałem. A, jeszcze minuta. Nie, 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 za szybko by było. To czyli już trzeba wyciągać, bo inaczej się zaraz rozpuści nam albo wybuchnie gdzieś tam. Dobra, jest bardzo ciepła.
Aj, sery wypływają aż. Zobaczcie, tak to wygląda. Ładnie pachnie. Mm. Już z samego, samego zapachu mnie się podoba. Ser ładnie wypłynął. Widać wszystko serowe. Co prawda wygląda to dla mnie jak na taką jajownicę. <laughs> Ale o, jak ładnie. Bardzo ładnie. I kawałeczki czerwonej cebuli widać. No w zapachu bardzo ładnie. No to czas spróbować. Bardzo fajne połączenie tutaj tego chlebka z tymi serami. Jedna chyba z lepszych, jak dla mnie. I chyba zajmie dzisiaj trzecie miejsce. Taką można już sobie śmiało kupić. Oczywiście to tylko moja opinia. I po spróbowaniu sześciu takich kanapeczek w końcu się najadłem. Przede wszystkim przetestowałem je i teraz już wiem, że od czasu do czasu taką na przykład z serami bez problemu można kupić sobie zjeść. Jak dla mnie smakują, nie wiem jak dla Was, to jest tylko moja opinia. Zaznaczam, to jest tylko moja własna opinia. No i oraz te w stylu włoskim oraz to pierwsze, co, co jadłem w stylu orientalnym. One były jednak chyba najlepsze ze wszystkich. I na trzecim miejscu to serem. Pozostałe według mnie nie są dobre. Przynajmniej dla mnie. Nie, nie podchodzą dla mnie. O, a ja dziękuję dzisiaj za oglądanie i do następnego już niedługo. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!